No i siemaneczko, dzień dobry, witam was serdecznie. Dzisiaj wyjątkowo, bo normalnie miał być odcinek dopiero jutro, a wlatuje odcinek po odcinku tak naprawdę z tego względu, że jutro nie dam rady wrzucić odcinka, a chciałbym być słowny w stosunku co do was, co do e, umieszczanych materiałów. Także w dniu dzisiejszym zabieram was do Torunia, będzie audytor, będzie wojsko, będzie żandarmeria. Zobaczymy, co ciekawego uda nam się wyłapać, wyanalizować, przeanalizować w zasadzie. Życzę wam miłego oglądania.
Słuchajcie, jesteśmy w Toruniu. Co
Do Torunia po kunia.
tu się odwaliło? Tablica, dosyć duża tablica ze znakiem zakazu fotografowania. Dzień dobry, proszę pana, chciałbym porozmawiać z zarządcą tego obiektu. Nie, nie, nie pójdzie pan i no, nie, nie, nie wezwie chociaż dyżurnego? Nie?
Hm.
Dobra. E,
Króciutko, co? Dobre podejście do petenta i obsługa.
zadam pytanie tak ostatni raz, czy na pewno? Okej. Halo, dzień dobry, czy ja się dodzwoniłem
I to jest też właśnie przykład tego, co ja zawsze nazywałem patologią, czyli momentu, w którym, przepraszam, małe problemy techniczne, w którym prywatne firmy ochroniarskie zajmują stanowiska wojskowe i kiedy to żołnierze zajmowali, kiedyś żołnierze zajmowali się ochroną terenów jednostek wojskowych, teraz to zwykli cywile.
do żandarmerii w Toruniu? Witam panie sierżancie, starszy sierżancie. Proszę pana, e, chciałbym zgłosić tutaj, widzę tutaj łamanie prawa. Dzień dobry.
To na grubo.
Dzień dobry panu, Młodszy chorąży Błażejewski z tej strony.
Witam panie chorąży.
Y, Ja mam...
Teraz jest,
Ojejciu, jaki miły, szczery uśmiech tutaj powitalny. Ojej.
proszę pana, jest troszeczkę za późno, bo ja wezwałem już żandarmerię, tutaj dokonuje się przestępstwo.
Możemy panu pozwolić.
Ten znak nie powinien tu wisieć. To jest łamanie konstytucji.
Ile pan czeka, można wiedzieć?
Jakieś może z siedem minut, osiem.
siedem minut. To było tak, że dowódca miał rzucić wszystko i przyjść do pana natychmiast.
Nie, ja nic takiego nie powiedziałem.
Bo pan już długo czekał zawsze.
Zaczeka pan, ale zaczeka pan.
To proszę bardzo
Ale zaraz, co tu jest za wmawianie audytorowi, skoro tamten wartownik jasno powiedział, że nikt nie wyjdzie, a nie, że proszę poczekać, zaraz ktoś wyjdzie, tylko że mamy teraz urwanie głowy.
ewentualnie szukać tam, gdzie pan tego powinien robić. Nie szukać i nie, ob, nie, nie wiem, nie wymuszać na dowódcy y, tego kompleksu wojskowego, y, żeby on tu do pana wyszedł i to zdejmował.
Mhm.
Bo on nie jest do tego, że tak powiem, ani upoważniony
A kto jest?
y, przez swoich przełożonych. Więc jeżeli chce pan kontynuować nagranie, proszę się skontaktować z rzecznikiem prasowym ósmej Kujawsko-Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej. On panu udzieli wszelkich, wszelkich informacji.
Poczekamy na żandarmerię wojskową. Myślę, że żandarmeria wojskowa ewentualnie e, przyjmie od pana zgłoszenie, ale również ona tutaj nie będzie naciskała ani w jakiś tam sposób e, rozmawiała z ty, o tym z dowódcą jednostki,
Jest pan absolutnie tego pewien?
Ja bym nie wyprzedzał faktów.
tylko ewentualnie skontaktuje się z naszymi przełożonymi.
Oj, drogi panie. Powinien pan zdjąć y, te znaki obecnie teraz.
Inaczej.
Pan nam nie powie, co mamy robić, no są
Ja mogę panu powiedzieć.
Oj, tam dyżurny widzę się gotuje. Długi odcinek, nie miejcie mi za złe, no ale sami też podsyłacie te odcinki, więc, więc miłego oglądania. <laughs>
Cześć widzowie. Słuchajcie, jesteśmy w Toruniu.
Cześć audytor.
Przy ulicy Piastowskiej jest taka jednostka, której zarządca <laughs> dopuścił się kuriozalnej wręcz sprawy. Poinformował mnie o tym jeden z was. Przyjechałem, przyjechałem tutaj więc i patrzę i nie wierzę, co widzę. Zaraz sobie zobaczycie, co tu się odwaliło. Zbliżamy się do opłotowania jednostki, na której widnieje informacja, że to teren wojskowy, informacja o zakazie lotów dronami, no i tablica, dosyć duża tablica ze znakiem zakazu fotografowania.
Ten znak to wygląda trochę jak walizka jakaś. Ja bym pomyślał, że nie można wnosić walizek.
Na całej jednostce, zaraz zobaczycie kolejną, są porozwieszane dosyć duże znaki z przekreślonym aparatem i z napisem zakaz fotografowania. Wyraźne, nowe, tylko jest jeden problem. Problem polega na tym, że w ustawie o obronie ojczyzny jest mowa o zakazie fotografowania obiektów oznaczonych znakiem zakazu, który ustali minister. A to nie jest znak.
Bo jak wiemy, minister tego nie ustalił. Dlatego my już przewiniemy sobie dalej, bo znamy te wszystkie założenia. Do momentu, aż pojawią się jacyś ludzie z mądrymi głowami i pomogą rozwiązać na pewno problemy audytora.
A dlaczego?
No.
Zakaz fotografowania, pan fotografuje? Niech pan biegnie, zajmie się tym, co pan dobrze robi.
Ale jaka akcja społeczna. Tu człowiek biegnie, tu kontroluje.
Się zajmie na pewno nie tym, co pan robi. A dlaczego? To jest zakaz fotografowania? I co ten znak oznacza, że nie mogę filmować tutaj?
No i panie biegacz, po co pan zawracasz gitarę człowiekowi, się zawraca do ciebie, a ty uciekasz i biegniesz sobie dalej. Jeszcze głupoty gadasz.
Oj, drogi panie. Dzień dobry panu. Halo? Dzień dobry, proszę pana, chciałbym porozmawiać z zarządcą tego obiektu.
Nie można.
Hmm.
Znaczy, można, bo tutaj dochodzi do łamania prawa i chciałbym mu na to zwrócić uwagę. Jak nie, no to wezwiemy żandarmerię i tak to się odbędzie. No lepiej coś polubownie załatwić, tak?
Niech pan wzywa żandarmerię.
Mm.
No ale co, to nie, nie, nie pójdzie pan i no, nie, nie, nie wezwie chociaż dyżurnego?
Nie.
Nie? Dobra. E, zadam pytanie tak ostatni raz, czy na pewno?
Na pewno.
Okej?
Jak w milionerach. Ostatecznie. Ostatecznie.
Halo, dzień dobry, czy ja się dodzwoniłem do żandarmerii w Toruniu? Witam panie sierżancie, starszy sierżancie. Proszę pana, e, chciałbym zgłosić tutaj pewną interwencję, w sensie jestem tutaj przy ósmym batalionie w Toruniu, e, no i widzę tutaj łamanie prawa przez żołnierzy Wojska Polskiego. E, ja tu jestem na miejscu, wszystko powiem. Chodzi o artykuł siódmy Konstytucji, e, zasada legalizmu. No i chciałem to zgłosić, żeby tu ktoś przyjechał, bo nikt tu nie chce ze mną rozmawiać. Ja tutaj mam uwagę do ewidentnego łamania prawa, ale ochrona powiedziała, że nie wezwie ani dyżurnego. Chciałem to polubownie załatwić. Nikt nie chce nic ze mną rozmawiać, więc jak rozumiem, żandarmeria jest taką policją w wojsku, w związku z czym chciałbym, żeby ktoś tu przyjechał. Ja tu stoję przy tej, przy tym ósmym Kujawsko-Pomorskim Brygadzie Obrony Terytorialnej, tutaj wie pan, na Piastowskiej. Proszę pana, e, otóż e, zarządca tego obiektu w liczbie znaków sześć e, posłużył się e, znakami zakazu fotografowania, które nie mają mocy prawnej, które wynikają z rozporządzenia, z zarządzenia ministra, które dwadzieścia pięć lat temu wygasło, jeden żołnierz tu zakazywał filmowania. Jest to oczywiście nieprawne, bezprawne i jest to naruszenie artykułu siódmego Konstytucji, zasady legalizmu i to właśnie chcę zgłosić. Chciałem, mówię, polubownie wyjść, powiedzieć, o co chodzi, dlaczego tak jest, dlaczego tych znaków tu nie powinno być, dlaczego nikt jeszcze przynajmniej nie powinien zakazywać, ale tutaj, no, że tak powiem, najwyraźniej prawo ma się gdzieś, dlatego, ponieważ nie chcieli ze mną rozmawiać, to znaczy ochrona nikogo nie chciała zachować, chciałem wezwać panów, żeby to wyjaśnić na spokojnie, chcę to polubownie załatwić.
Ale trzeba przyznać, że audytor elegancko wszystko spójnie ze szczegółami opisuje w takim zgłoszeniu profesjonalnie. Widać, że nie pierwszy raz.
Może się uda, jak nie, no to będziemy zawiadamiać dalej, ale po prostu w ten sposób chciałem to zrobić. Ja czekam, proszę pana, jak zobaczę, to im machnę. Ja mam czapkę, e, okulary, łatwy do zobaczenia na ulicy Piastowskiej, przy bramie wjazdowej czekam.
I czapkę, okulary, zielony, zielony jest cały.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dobry. Dzień dobry panu, może Chorąży Błażejewski z tej strony.
Dzień dobry.
Ojej, to ten szczery uśmiech, o którym mówiłem.
Witam panie chorąży.
Ja mam taką do pana prośbę. Wie pan, chodzi o sytuację panującą teraz na świecie, no w tej wschodniej części Europy.
Mhm.
Ja bym pana bardzo prosił, żeby... Po... Ja wiem, pan ma przepisowo, nie możemy panu zabronić.
Teraz to już, proszę pana, jest troszeczkę za późno, bo ja wezwałem już żandarmerię, tutaj dokonuje się przestępstwo, w związku z czym ja jestem zobowiązany zawiadomienia e,
To znaczy?
No, ten tutaj zobaczcie, jak się cieszy. <laughs> Służba dyżurna. Jaki zadowolony, uśmiechnięty. Pas na jajach wisi prawie.
organów. Nie chciano polubownie tej sprawy załatwić. Otóż, proszę pana, znaki, które są powieszone na tym ogrodzeniu, to są znaki ustalone w rozporządzeniu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, od dwudziestu czterech lat uchylone. To zaczeka pan, one zostały powieszone niedawno. Ktoś łamie tutaj e, artykuł siódmy Konstytucji mówiący o e, prawie legalizmu, zasady praworządności, mówiącego o tym, że instytucje państwowe takie jak wojsko, policja mają działać w granicach prawa i na jego podstawie z odrzuceniem zasady, co nie jest zakazane, jest dozwolone.
No,
Chodzi tu o to, że takie instytucje mogą działać tylko w taki sposób, do, w jaki mają prawo, a nie mogą, nie, nie mogą tutaj sobie wymyślać jakichś rzeczy. Ten znak nie powinien tu wisieć. To jest łamanie konstytucji, ponieważ nie jest to znak ani ustalony w rozporządzeniu, nawet to nie jest znak z, z projektu rozporządzenia. I osoba, która dopuściła do tego, żeby te sześć znaków naokoło, które tu wiszą, po prostu łamie prawo w tej chwili. Ja chciałem załatwić to polubownie. Chciałem przyjść, powiedzieć, ja zauważam tutaj problem. To, co panu mówię, ja mogę wszystko udowodnić w tej chwili. Te rozporządzenia, to rozporządzenie, które ustanawiało ten znak, wygasło nie dlatego, że jest uchylone w tamtym czasie, tylko dlatego też, że wygasła ustawa odnośnie e, tematu e, tajemnicy państwowej.
już chyba za dużo informacji jest mielonych.
Ktoś bezprawnie powiesił te znaki. Mało tego, ktoś na podstawie tych znak, zaczepił mi tu jeden żołnierz, który biegał wokoło e, tego obiektu, mówił, że nie mogę tego robić.
Te wszystkie elementy składają się po prostu na łamanie prawa, które ja chciałem polubownie załatwić. Mówiłem ochronie, żeby wezwała dyżurnego albo zarządcę. Ja powiem, czego ja bym oczekiwał, jak to zostanie zrobione, to tematu nie ma, bo ja nie jestem za tym, żeby zaraz wszystkich od razu w pierwszej kolejności karać. Ale takiej woli nie było, w związku z czym poinformowałem, że wezmę, wezmę, wezmę żandarmerię wojskową.
Mhm. To już wiemy.
Ile pan czeka, można wiedzieć?
Jakieś może z siedem minut, osiem.
siedem minut. To było tak, że dowódca miał rzucić wszystko i przyjść do pana natychmiast.
Nie, ja nic takiego nie powiedziałem.
No pan mówi, że pan długo czekał na
Zaczeka pan, ale zaczeka pan. Chodzi o to, że pan ochroniarz powiedział, że absolutnie tego nie będzie. Powiedział tak mi, prosiłem grzecznie, nie.
Pan ma zawsze prawo
Kilkukrotnie nawet pytając.
podejść i poprosić o wizytę u dowódcy, czy rozmowę z dowódcą.
Jest tutaj uzbrojona, proszę pana, ochrona. Ta ochrona,
No i dlatego ochroną jednostek powinno zajmować się wojsko.
jak mniemam, jest uzbrojona, no bo wiadomo, jaki to jest obiekt. Ja nie chcę wchodzić do obiektu, w którym o, o, osoba...
Znaczy nie ma pan prawa, zacznijmy od tego i tak że dobrze.
No, no to więc to jak miałem podejść?
Pan wypowiedział,
No to jak miałem podejść?
Pan ochrona.
pan się wypowiedział na ten temat.
Dobrze, dobrze, tu się będziemy wnikać.
Czy ja teraz mogę panu powiedzieć?
Mhm, proszę bardzo.
Jeżeli pan już nagrywa, bo rozumiem, że pan nagrywa jakiś program, tak?
Proszę pana, ja chciałem panu zapewnić,
Tak, program wybacz mi.
pan jest miły i przyszedł tu
Zaraz wyjdą zza rogu z kwiatami.
pan niekonfliktowo nastawiony, pana wizerunek w żadnym wypadku ani głos nie będzie.
Nie przeszkadza mi to, dlatego chciałbym panu dokończyć. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że jeżeli pan już nagrywa jakiś program, to proszę zasięgnąć informacji, że jeżeli chodzi o podwładność tej jednostki wojskowej, podlegamy pod ósmą Kujawską Pomorską Brygadę Obrony Terytorialnej.
Proszę. Mhm. Mhm. Jasne.
Tam proszę się kontaktować odnośnie tych tablic, tam proszę szukać, jest rzecznik prasowy, on
No tak właśnie czułem. Jeszcze nie chciałem wróżyć po tym berecie, ale tak czułem, że to jest obrona terytorialna.
panu udzieli wszelkich informacji, nie żądać tego od nas, bo my tylko jesteśmy jednostką podległą, tak?
Mhm. Rozumiem.
Więc jeżeli pan chce już całkowicie wchodzić w temat tego, tych zakazów, kto to powiesił i szukać odpowiedzialnych, to proszę bardzo ewentualnie szukać tam, gdzie pan tego powinien robić. Nie szukać i nie, ob, nie, nie wiem, nie wymuszać na dowódcy tego kompleksu wojskowego, żeby on tu do pana wyszedł i to zdejmował, bo on nie jest do
Mhm.
Ale on chciał się spotkać i porozmawiać. Nie kazał dowódcy tego zdejmować.
tego, że tak powiem, ani upoważniony przez swoich przełożonych. Więc jeżeli chce pan kontynuować nagranie, proszę się skontaktować z rzecznikiem prasowym ósmej Kujawsko-Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej. On panu udzieli wszelkich, wszelkich informacji. Odnośnie wezwania żandarmerii wojskowej, to, że pan wezwał i, że tak powiem, próbuje zgłosić, że my popełniliśmy przestępstwo, nie. Bo są to znaki, które ewentualnie nie jest to jakaś inicjatywa wewnętrzna, kogoś widzi mi się, że ktoś tą
A to powinno być dopiero ustalane.
tablicę powiesił, tylko są to również wytyczne naszych wyższych przełożonych. Więc jeżeli dalej pan szuka ewentualnie winnych tego powieszenia tego znaku, jak już mówiłem wcześniej, proszę się kontaktować z rzecznikiem prasowym ósmej Kujawsko-Pomorskiej Obrony
Ale jedno co na plus, to trzeba przyznać, że chociaż trochę zwariowane rzeczy pan żołnierz gada, ale przynajmniej jest opanowany, spokojny. Nie wpada w negatywne emocje, przynajmniej na ten moment.
Wojsk.
I wszystko na ten temat. Ja bym pana tylko prosił ze swojej strony. Yy, tak jak już mówiłem na początku, zważywszy na sytuację w wschodniej Europie, yy, prosiłbym pana o nienagrywanie, w miarę możliwości, nie nagrywanie obiektów wojskowych. Nie mogę tego panu za- zabronić, bo sam pan wie, jak mówi ustawa, ale z czystego po prostu ludzkiego podejścia prosiłbym pana, żeby ewentualnie pan nie filmował, dlatego że też tutaj są pracownicy
A moi drodzy wierni widzowie, wy już wiecie, kto się prosi? Napiszcie w komentarzach.
e, ochrony, którzy też również w jakiś tam sposób e, obawiają się o swoją tożsamość, o, o, upublicznienie swojej tożsamości. A druga sprawa są też żołnierze, którzy wchodzą do jednostki, wychodzą z jednostki.
A pełnią służbę w różnych miejscach.
Dokładnie, tak więc wie pan, chodzi o to, że no po prostu jest taka sytuacja, że jesteśmy inwigilowani przez y, służby e,
Jest taka sytuacja, że pan zaczyna głupoty gadać.
e, Federacji, no już nie będę tutaj mówił, ale jesteśmy przez obce wywiady inwigilowani, dlatego też chodzi o to, że po prostu w jakiś sposób czujemy się niekomfortowo w tej sytuacji. Więc ja jeszcze raz pana bym poprosił, żeby ewentualnie nie filmować jednostki wojskowej, bo tylko tyle mogę zrobić. Poczekamy na żandarmerię wojskową, myślę, że żandarmeria wojskowa ewentualnie e, przyjmie od pana zgłoszenie, ale również ona tutaj nie będzie naciskała ani w jakiś tam sposób e, rozmawiała z ty, o tym z dowódcą jednostki, tylko ewentualnie skontaktuje się z naszymi przełożonymi.
Jest pan absolutnie tego pewien? Oj, drogi panie, e,
Bo to, jak już wcześniej podkreślałem, to nie jest nasz wymysł.
rozumiem, ale teraz pozwoli pan teraz, że ja wysłuchałem pana to, co mówi, pan mówił, elegancko pan się wypowiadał.
Oczywiście, jak najbardziej.
Tylko w tym, w tym, proszę pana, pana wywodzie jest zawarta bardzo poważna nieścisłość, wręcz niedorzeczność.
Dziękuję.
Otóż, proszę pana, tego obiektu ktoś jest zarządcą. Ktoś te znaki zakazu wywiesił i osoba, która wywieszała, i osoby, które są na tym obiekcie i dopuszczają do tego łamania prawa, nie jest tak, że one nie są odpowiedzialne, ależ one są, bo, pan, bo osoby, które wykonują te rozkazy, wydają te decyzje, mają działać na podstawie prawa i w granicach. Rozkazy i te... Zaczekaj pan, ja skończę.
No oczywiście, tak.
Rozkazy i te wydanie poleceń ma być, odbywać się tylko na podstawie prawa i jego granicach. Więc ktoś, kto tutaj wywiesił i dopuszcza, że te znaki są wywieszone, a teraz ktoś tym obiektem zarządza i ktoś tu najwyższy stopień w tym obiekcie jest, kto zarządza aktualnie. Jest jakaś głowa tutaj tego obiektu, nawet jak to nie jest obecny zarządza. I on dopuszcza do tego, że te znaki są wywieszone, on także łamie prawo. To nie jest tak, proszę pana, że my mamy, my tylko wykonywaliśmy zadania, rozkazy i tak dalej.
Dokładnie tak jak audytor mówi, to nie ma teraz psychologii, że to nie my, to nie ja, to nie ja chciałem, to, to ktoś inny, to kogoś innego, bo to jest takie no, charakterystyczne dla naszych urzędów, niezależnie jakich, że jak już coś potrzeba, to wtedy rozpoczyna się ta tak zwana spychologia, czyli tu się nie da, tam się nie da, trzeba iść gdzie indziej, u kogoś innego, tu, tu pan nie załatwi, tam pan nie załatwi.
Tak tłumaczono się w Norymberdze. Otóż żołnierz Wojska Polskiego ma,
Pan wszystko pana trochę porównuje z
E, e,
ma ja nikt nie, ja proszę pana, ja broń Boże żołnierza Wojska Polskiego nikogo do niczego nie
faszystów, ja bym pan. Czekamy na żandarmerię. Tak, oczywiście.
Ale słowo padło.
porównuję. Mówię, że tak właśnie było.
E,
Otóż osoby, ja, ja, pan, ja panu dałem się długo wypowiedzieć i słuchałem.
Proszę się skierować, skontaktować z, z pełnomocnikiem prasowym, Ja panu dziękuję bardzo.
Ja proszę pana, pan teraz, ja panu to powiedziałem, że powinien pan zdjąć y, te znaki
Życzę miłego panu dnia.
Pan
obecnie teraz.
Inaczej.
pan nam nie powie, co mamy robić, no przełoży.
Ja mogę panu powiedzieć, tylko pan tego nie wykona, to nie ma znaczenia.
Ale pan nie jest moim przełożonym.
Ale powiedzieć panu mogę, tak?
Dlatego proszę się skontaktować.
Jeżeli ja zwracam na łamanie prawa,
Tak jak pan powiedział, że jesteśmy, zachowujemy się jak ten też.
ja się nie powiedziałem, że
No, no jak, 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 jak się zachowujecie, jak powiedział? Już powtórzcie przynajmniej, przecież to minęło tylko kilka sekund.
tak zachowujecie, tylko mówię, że tak się tłumaczono. Otóż to jest błędne tłumaczenie, bo żołnierz Wojska Polskiego, pracownik instytucji państwowej,
Ja już pana, przepraszam, panie komorze, bo ja muszę iść do
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
kończąc ten wywód, powinien zwrócić, jeżeli, jeżeli ta uwaga na temat łamania prawa jest...
Że tak powiem, dobrze. Ja powtórzę panu przerwę. Proszę się kontaktować z, z, z pełnomocnikiem prasowym, tak?
Widzi pan, e, e, tak, tak, to jest rozmowa, no.
Ja panu dziękuję bardzo, życzę miłego dnia w takim razie.
Dziękuję panu, do widzenia.
Do widzenia.
Mm.
Błąd tego żołnierza polega na tym, że jeżeli ktoś mu zwrócił uwagę, on nawet o tym nie wiedział, to teraz może to sprawdzić. Jest
Dokładnie, zweryfikować te informacje i jeśli się potwierdzają i faktycznie jest to niezgodne z prawem, a jak wiemy już wszyscy jest niezgodne z prawem, no to powinien to zdjąć i nie, nie puszyć się tutaj nie wiadomo w jaki sposób, tylko faktycznie to wykonać to, co do niego należy.
przedstawicielem instytucji państwowej i powinien po prostu te znaki zdjąć, usunąć, zawiadomić, że to robi, ponieważ jest coś niezgodnego z prawem na terenie, którym on się
Dokładnie, to powinno nawet wymagać jeszcze wręcz pochwały.
znajduje. Zarządca tego obiektu lub sam nawet ten żołnierz powinien to zrobić. Jeżeli tego nie robi, no to dalej łamie prawo, ignorując je całkowicie, więc, więc nie mamy o czym mówić. Nie jest tak, że ktoś sobie gdzieś zarządził i teraz wszyscy robią, nawet jak to jest złamaniem prawa, to wszyscy teraz robią sobie to, co chcą. No nie, nie, tak nie jest.
O.
Rozumiem, że w dniu dzisiejszym e, pan stwierdził e, te znaki
Tak.
Tak, oni też tak podejmują interwencję po cywilnemu?
Proszę pana, przechodziłem. Ja panu powiem, jak to się odbiło.
zamontowane na
Ktoś mi e, kilka dni temu dał znać
Jaki notes wielki ma. Kurde. Na dni podzielony to będzie ciężko zanotować.
o tym, że tutaj wiszą takie znaki, no i zdaje mu się, bo ja się trochę tym zajmuję, zdaje mu się, że one są niezgodnie z prawem. To wiszę, ja przyjechałem, zobaczyłem, rzeczywiście są to znaki z... E, tak, zgłoszono mi po prostu e, tą sytuację i zauważyłem, że wiszą znaki zakazujące fotografowania według wzoru
To ty mu dyktujesz tam, audytor?
Wygasłego dwadzieścia cztery lata temu rozporządzenia. To już tak.
Kropka. Od nowego zdania.
Zauważyłem wokoło obiektu sześć takich znaków.
A to teraz się odbywa co? To jest przesłuchanie, czy co to jest? Przyjęcie zawiadomienia?
Próbował pan tam rozmawiać z kimś,
Próbowałem rozmawiać, poprosić kogoś o rozmowę, ale od...
Próbował pan tam rozmawiać z kimś,
Próbowałem rozmawiać, poprosić kogoś o rozmowę, ale odmówił mi tego ochroniarz. Chciałem to polubownie załatwić, mówię, może zdejmą, no to wtedy nie będziemy zgłaszać, po co tam zawracać żandarmerii głowę. Ale nie chciano ze mną rozmawiać. W sensie ochroniarz powiedział, że nie zgłosi i nikt do mnie nie przyjdzie. Wtedy właśnie zadzwoniłem, zadzwoniłem na żandarmerię, ponieważ no, dobrowolnie nie chciano rozmawiać, więc uznałem za zasadne zgłoszenie tego łamania prawa.
Moja
Z artykułu siódmego Konstytucji, mówiącego o zasadzie praworządności, działania w granicach prawa na jego podstawie przez instytucje państwowe. No więc właśnie, no więc właśnie, tak, tak, on jest jasny, tak dość klarowny. Tam chodzi o to, że ja jako cywil i pan, będąc później cywilem, może robić to, co nie jest zakazane, a instytucje i ich przedstawiciele, będąc w pracy, mogą robić tylko to i wyłącznie, co prawem jest, tak, jest, jest zapisane i określone.
Chociaż tyle, że mniej więcej.
I potem, potem się tak zdarzyło, jak już wezwałem i zadzwoniłem na żandarmerię, że tam po piętnastu minutach czy dwudziestu wyszli do mnie żołnierze. Potem. Wyszli.
Nie wie pan, kto do pana wyszedł.
Eee, wiem.
To opisał się czegoś?
Wiem.
Przedstawił się jakoś może?
To był pan chorąży.
Chorąży zawsze zdąży.
Jak pan mi poda maila albo numer telefonu, na który mogę wysłać informację, bo ja mam to nagrane,
Tak, mogę panu podać numer telefonu.
to bym poprosił numer telefonu, ja sobie zapiszę. To ja panu jeszcze dzisiaj wieczorem albo jutro, ale dzisiaj może zaraz. Dobrze, poprosiłem?
Dobra, przewiniemy.
Pan co, ja panu to wyślę za tam piętnaście dwadzieścia minut, jak wsiądę do auta i sobie przewinę, kto to tam był, nie?
Dobra, no to mi też tam e, pozwoli dalej e, realizować te czynności.
Jasne, nie? O co mi chodzi? Ja, ja od razu panu mówię,
Ale też eleganckie podejście trzeba przyznać ze strony żandarmerii wojskowej, bo faktycznie nie lekceważą, tylko podchodzą do tematu przynajmniej w tej pierwszej takiej formie dość konkretnie i treściwie.
że nie chodzi o kogokolwiek tu jakieś specjalne karanie czy coś, nie? Chodzi o to, żeby no ktoś po prostu rzeczywiście zajrzał do przepisu, no i jeżeli to jest niezgodne z prawem, no to trzeba to ściągnąć. Wiem, że komuś się może to nie podobać i tak dalej, nie? Co do zasady, no ale nie możemy działać na podstawie yy, nieistniejących przepisów, nie? I tylko dlatego i wyłącznie chciałem, chciałem to zgłosić, żeby to naprawiono. Wiem, że za parę miesięcy może te znaki, które tam są określane w projekcie rozporządzenia, może wejdą, wtedy będzie można poobwieszać i tak dalej, ale na teraz tego nie ma, nie? To właściwie chciałem tylko to, to zgłosić.
E, to, co pan mówi, no to jest prawdą i tego się nie da w żaden sposób pod... Jeżeli to wszystko, to ja idę dalej działać do jednostki.
To wszystko. Bardzo panu serdecznie dziękuję za, za przybycie i, i za reakcję.
Ale tam coś jest, to podpowiada.
Dziękuję. Miłego dnia i bezpiecznej służby zawsze.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia. I jeszcze tylko jedno słowo, nie? O. Tylko jeszcze jedno słowo. Ja sobie, proszę pana, tak, bo mówię, też nie chcę zadymy. Jak im się uda, powiedzmy, do drugiej ściągnąć te znaki, to nie ma sprawy w ogóle, nie? Ja bym odstąpił od żadnych tam specjalnych tam, ale jak nie, to proszę kontynuować, to tam, tam się da. Ja wiem, że pan mi nic nie może obiecać, wiadomo, że to nikogo pan nie może do niczego tutaj zmusić w tym momencie. Dziękuję panu jeszcze raz serdecznie za wszystko.
A ten numer, który pan dzwoni, to jest do pana w razie czego, jakby się udało, to może zadzwonić pod ten numer i zawiadomić.
Tak, oczywiście, śmiało proszę dzwonić, można tam do, ze mną się kontaktować. Ja mówię, pan pułkownik Iseman to według mnie bardzo kompetentny facet, jeżeli chodzi o, o zarządzanie tym garnizonem, także z tą żandarmerią nie mam żadnych problemów, wszystkiego dobrego.
No dobra.
Naprawdę, dzięki.
Halo, starszy Żandarmeria Toruń. Tak informacyjnie powiem, że tablice już powinny być ściągane w tej chwili przez żołnierzy.
No to bardzo panu serdecznie
Da się? Da się?
dziękuję, pięknie dziękuję tutaj za, za taką podejście do sprawy fajne. Dziękuję serdecznie, ja w związku z tym nie mam żadnych w takim razie dalszych roszczeń ani niczego. Wszystkiego dobrego panu życzę. Dziękuję za załatwienie szybkiej sprawy.
Czyli rozumiem, że nie wnosimy żadnego tam, e, e, z, żadnej sprawy, nic nie będziemy robić, to już jest załatwiona sprawa.
Jak tablice są, będą ściągnięte
<laughs> No, się wydaje, że jeśli ktoś zgłasza coś, co jest popełnieniem przestępstwa, no to jakieś czynności powinny być wdrożone, ale no ale powiedzmy.
dzisiaj, to nie ma żadnego problemu, ja sobie podjadę za dwie godziny, zobaczę i proszę niczego, ja, to nie chodzi o karanie kogokolwiek, tylko chodzi o to, żeby było zgodnie z prawem.
Dobrze, dobrze, fajnie.
Dziękuję panu serdecznie za reakcję i błyskawiczne załatwienie sprawy. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
No i elegancko.
Także widzicie, moi drodzy, tak naprawdę wystarczy, że pojawia się człowiek, który ma, posiada kompetencje, wiedzę i umiejętności i problemy nasze się rozwiązują. I gdyby cała pozostała część betoniarni zrozumiała to, że jakby służby są dla nas, a nie na odwrót i, i nie traktowała zwykłego cywila jak zwykły plebs, to by tych większości problemów nie było. Ja bym chciał, żebyście podzielili się ze mną swoim zdaniem, czy powielacie to, co ja teraz wam powiedziałem, czy, czy raczej inaczej widzicie wszystko. E, chętnie się wczytam w to wasze wypowiedzi i, i zasięgnę też waszej opinii. Na ten moment serdecznie wam dziękuję. Widzimy się jakoś pojutrze. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!